Dzień dobry, nazywam się Bryk Rafał.
Aha, i jesteśmy gdzie jesteśmy?
Znajdujemy się w Łagiewnikach i stąd rzek jest.
No właśnie, jesteśmy w miejscu dość niezwykłym, pełnych zupełnie niesamowitych przedmiotów. Te przedmioty mnie osobiście przypomniały przedmioty z powieści Juliusza Verne'a. Opowiedz coś więcej o tym niezwykłym zupełnie miejscu, które jest wypełnione fantastycznymi przedmiotami.
Co można powiedzieć?
Dziełami sztuki właściwie.
Co można powiedzieć? No, robię to, co czuję. Są to rzeczy, prace, które powstawały z rzeczy zapomnianych, porzuconych, które prędzej czy później by wylądowały w jakichś piecach martenowskich. Staram się im nadać nową formę, dać nowe życie. Poprzez tą formę sztuki chciałbym pokazać też ludziom, że te przedmioty mają jakieś uczucia, mają coś w sobie, jakiś głębszy sens, jest tam zawarta historia minionych pokoleń. Co jeszcze? Na czym się wzoruje? No wzoruje się poniekąd tak jak wielu, którzy uprawiają steampunk, bo tak się ten nurt nazywa, aczkolwiek mój trochę odbiegł od tego i starałem się swoje kompozycje tworzyć, od Juliusza Verne. On był prekursorem.
Jakie są twoje plany, marzenia artystyczne?
Jakby to w skrócie powiedzieć, na pewno chciałbym zostać niezależnym artystą.
Kto cię inspiruje? Masz jakichś ulubionych...
Ja takim dla mnie idolem i wzorcem do naśladowania jest Beksiński. Tutaj pojadę akurat z grubej rury. Ale chodzi mi o człowieka, o osobowość.
Mhm.
I to, jak mu się losy splatały, jak miał pod górkę i tworzył, bo chciał. Do tego właśnie dążę.
Stoję tutaj koło... No właśnie, jak to nazwać w ogóle?
To jest praca, to jest moja praca, to jest kompozycja, to możesz nazwać rzeźbą przestrzenną, bo to jest całość
Mhm.
w takiej formie,
Mhm.
bez rozbić tam na poszczególne elementy.
No właśnie, co autor miał na myśli? Bo tu są jakieś takie...
No wiesz co, jak się zastanowisz, to ona jest naprawdę chyba najbardziej wymowną moją pracą.
Mhm.
Z czym ci się książki kojarzą?
Mi się książki kojarzą czasami z przyjemnością, a czasami...
Nie, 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 takie lecimy górnolotnie.
Aha.
Wiedza.
Książka to jest wiedza, no tak.
Tak, a czym ci się światło kojarzy?
Światło? Światło to...
Oświecenie.
Aha, czyli światło, oświecenie.
Masz światło, masz książki, jest wiedza, jest oświecenie, wiesz jak nie.
Aha. A te liczniki, czy co to jest?
Wiesz co, to jest już akurat moja radosna twórczość. Wiesz, żeby akurat to przybrało taką, a nie inną formę, nie?
Twoją pracownię wypełniają niezwykłe lampy, ale nawet nie wiem, czy to są lampy, bo tutaj na przykład, nie wiem, ja to nazwałem, no właśnie, to są lampy, tak?
No tak, to jest lampa, tu są wszystko lampy akurat. Tak.
No, ale tu widzę lampę na przykład, która jest z klarnetem.
Tak, jest połączona.
Znaczy jest ozdobiona, no właśnie, proszę, połączona, tak, no właśnie,
Połączona z klarnetem. W pewnym sensie jest to połączenie.
o co w tym wszystkim chodzi?
No wiesz co, nic, wyeksponowanie instrumentu, który normalnie wylądowałby to samo na śmieciach, bo już nie był zdatny do gry, jest tak uszkodzony, a naprawa go i przywrócenie mu, nie wiem, jakiegoś pierwotnego stanu przekracza znowu wartość, więc był to nikomu niepotrzebny, piękny element.
Mhm. Czyli ja rozumiem, te lampy działają, tak?
Tak.
Aha, czyli wszystko działa.
Ja.
Powiedziałeś, że chcesz być artystą niezależnym. Co to znaczy?
Wiesz co, chciałbym tworzyć rzeczy, które wypływają ze mnie. Ze mnie, z moich potrzeb, jakichś takich przelanie moich emocji i nadanie im takiej formy akurat, a nie inne, bo tylko taką umiem robić. Niezależny. Tutaj nigdy się chyba nie podporządkuję, wiesz, jakimś normom, kanonom. Zawsze będę szukał czegoś innego.
Mhm. A jakie to są emocje, kiedy tworzysz sztukę? Kiedy tworzysz te dzieła?
Nie wiem, jak to teraz. Ktoś kiedyś miłość opisał?
Aha, czyli to jest...
Co mam powiedzieć, że był motyle w brzuchu? <laughs> To też tak nie, no Jezus, jest pomysł, jest zapał, werwa w tym momencie. Wiesz, jak pomysł goni pomysł. Czasami w jednym czasie tworzę 3-4 prace, bo zacinam się przy czymś, przy jakimś problemie.
Aha.
Ale w międzyczasie wiesz, jak rozwiązałem problem w jakiejś innej pracy, gdzie się wcześniej zaciąłem. Także tutaj, tak jak mówiłem wcześniej, nie liczę czasu na jedną pracę, tylko na całą kolekcję.
Mhm.
W tej chwili mam na przykład 7 projektów otwartych, nad którymi pracuję.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Również.